Dzień dobry dzieci, witam Was w poniedziałek. Nowy tydzień, nowe podręczniki. Zaczynamy podręczniki, część czwartą. To oznacza, że coraz bliżej do wakacji. Proszę Was, byśmy otworzyli nasze podręczniki na stronie czwartej. Podręcznik czwarty, strona czwarta. Będziemy analizować wiersz pod tytułem Żaba Jana Brzechwy. Nasza papuga mówi nam, że to jest wspólne słuchanie, więc proszę Was, posłuchajcie. Jan Brzechwa, Żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada: jestem chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie, niech pani deszczu unika, niech pani nie pływa w strumykach, niech pani wody nie pija, niech pani kałuży omija, niech pani nie myje się z rana, niech pani, pani kochana na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora, myśli sobie. Jestem chora, a doktora chora sucha. Mam być sucha? Będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła, suszyła się długo, suszyła, aż wyschła tak, że po troszku został z niej garstka proszku. A doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho. Kochane dzieci, z jakiego powodu żaba poszła do doktora? Ja myślę, że żaba poszła do doktora z takiego powodu, jak my, gdy jesteśmy chorzy, tak? Żaba była słaba, źle się czuła i poszła do doktora. Co zalecił jej lekarz? W tekście mamy tutaj napisane, że lekarz zalecił jej unikania wilgoci, że ma się nie kąpać, nie siadać przy pompie, deszczu unikać, w strumykach nie pływać, wody nie pić, kałuże omijać, nie myć się z rana i chuchać na siebie i dmuchać. Czyli pan doktor zalecił jej, by unikała całkiem wody, tak? A co to znaczy, by na siebie chuchać i dmuchać?
Chuchać i dmuchać znaczy to, by o siebie bardzo dbać. Gdy my jesteśmy chorzy, leżymy w łóżku, bierzemy witaminy, chuchamy na siebie i dmuchamy, żebyśmy nie byli bardziej chorzy, tak? Żeby nam się nic mocnego nie stało. Tak samo żaba miała na siebie chuchać i dmuchać. A czy wiersz był zabawny? Chyba był zabawny, był śmieszny, dlatego że pan doktor nie wiedział, co robi i powiedział żabie, by woda, która jej była potrzebna do życia, całkiem z niej zrezygnował, tak? Żaba musiała zrezygnować całkiem z wody. I dlatego żaba zamieniła się w garstkę proszku. A czy woda potrzebna jest roślinom i zwierzętom? Tak. Woda potrzebna jest zarówno roślinom, jak i zwierzętom. Dlaczego? Ponieważ jest bardzo ważna dla naszego życia. Pamiętacie naszą rzeżuchę w klasie? Gdybyśmy jej nie podlewali, rzeżucha by uschła, jak nasza żaba w wierszu. Zwierzęta też potrzebują pić wodę, tak? Niestety jest coraz mniej wody na ziemi, jest dużo suszy, tak? Palą się również lasy i my musimy pamiętać o to, by dbać o naszą wodę, byśmy jej nie marnowali, byśmy wykorzystywali ją kilka razy. Na przykład zamiast wylewać ciągle wodę do kranu, lepiej iść i podlać tą wodą kwiatki albo nawet drzewka, tak? Bo bardzo potrzebują wody, do czego Was bardzo zachęcam. Otwórzcie również teraz ćwiczenia na stronie czwartej. Też nowe ćwiczenia, część czwarta, strona czwarta. Zadanie pierwsze. Przeczytaj zdania i podkreśl te, które pasują do zaleceń lekarza z wiersza żaby. Czyli co powiedział lekarz żabie? Żaba powinna często się myć. Czy to powiedział lekarz żabie? Nie, wręcz przeciwnie. Kazał się jej nie myć. A czy miała unikać deszczu? Tak, żaba miała unikać deszczu, a więc podkreślamy, że żaba miała unikać deszczu.
Mi tu się nie chce podkreślić, ale, ale wy podkreślicie, tak? Mi się coś tutaj zawiesiło. Dobrze. Podkreślamy, żaba miała unikać deszczu. Żaba powinna pić dużo wody. Powiedział jej tak pan doktor? Nie, pan doktor jej powiedział, że ma nie pić wody. A czy musi być sucha? Tak. Pan doktor powiedział jej, że musi być sucha. Również to podkreślamy. Zadanie drugie. Odpowiedz na pytanie i wybierz i przepisz zdania z ćwiczenia pierwszego. Jaka musiała być żaba? Musimy tu napisać, że żaba musiała być sucha. Czego musiała unikać żaba? Żaba musiała unikać deszczu. Proszę Was, byście napisali te zdania w linijkach ładnie i wyraźnie, tak jak pięknie napisaliście dyktanda. Teraz zadanie trzecie. Przyjrzyj się ilustracjom i powiedz, do czego rośliny i zwierzęta potrzebują wody. Patrzymy na nasze ilustracje. Widzicie, zwierzęta muszą wodę pić. Rośliny podlewamy wodą. Rybki żyją w wodzie. Ptaszki też potrzebują wody, tak, do paplania, do picia. A może wy znacie inne przykłady roślin i zwierząt, które potrzebują wody? Ja mam na przykład pieska i mój piesek ciągle potrzebuje wody w misce, tak? Musi pić tą wodę, tak jak my. A wy macie jakieś przykłady? Myślę, że macie ich bardzo dużo i każdy teraz może powiedzieć te przykłady sobie głośno. Przejdźmy zatem do zadania czwartego. Przyjrzyj się zdjęciom i powiedz, do czego ludzie potrzebują wody. Widzicie, ludzie tak samo jak zwierzęta i rośliny potrzebują wodę pić, tak? Dziewczynka pije tutaj wodę. Wodę potrzebujemy również do kąpieli. Również w wodzie pływamy. Lubimy spędzać wolny czas w różny sposób i pływamy w wodzie, tak?
Wodę też używamy do mycia samochodów, ale nie tylko. Bo jak? Potrzebujemy jeszcze wodę do czego? Podaj inne przykłady, które pokazują, że ludziom potrzebna jest woda. Myślę, że macie tych przykładów bardzo, bardzo wiele. Pamiętajcie, że woda jest takim źródłem życia. Ta woda naprawdę jest nam bardzo potrzebna, więc dbajcie o tą wodę, by jej nam na tej ziemi nie zabrakło. Zadanie piąte. Przeczytaj wyrazy podane z ramki, dzieląc je na sylaby. Uzupełnij zdania wybranymi wyrazami. Dla zdrowia ważne jest, uwaga, pić, picie czy piciu czystej wody. Dla zdrowia ważne jest picie. Dzielimy na sylaby. Picie. Pamiętaj, żeby myć, mycie czy myciu. Myć ręce przed obiadem. To jest to, co Was zawsze prosiłam w klasie, byśmy poszli myć ręce przed posiłkiem, przed drugim śniadankiem. Na rączkach mamy bardzo dużo bakterii, dlatego te ręce trzeba dużo myć. Pamiętacie również, jak przysłałam Wam filmik z myciem rąk. Na naszych rękach gromadzi się bardzo dużo bakterii, dlatego mycie rąk jest bardzo ważne. Nie zapomnij o, tak, o myciu zębów przed posiłkiem. Myciu zębów przed posiłkiem. Mycie zębów również jest bardzo ważne, żeby nas zęby nie bolały, żeby nam zęby nie wypadały. Dbajcie o siebie, dbajcie o wodę. Kiedy myjemy zęby, woda w kranie nie musi cały czas lecieć, tak? Można ją zakręcać, nabrać sobie wodę do kubeczka, zakręcić i płukać ząbki wodą z kubeczka. Dziękuję za dzisiejszą lekcję edukacji polonistycznej. Proszę Was, abyście na edukację również przygotowali plakat o tym, jak będę dbał o wodę, jak dbać o wodę, o to, by o jej nie zabrakło, tak? Na ziemi jest coraz mniej wody, więc zróbcie plakat, co zrobić, by dbać o wodę. Dziękuję Wam bardzo. Odpocznijcie. Zobaczymy się na lekcji matematyki. Bye, bye.